Cześć, to Toys Tola PL. Dzisiaj będziemy otwierać kulę LOL Surprise Pets. Okej, to jest... Ja już to zrobiłam. Dobra, będziemy... Pociągniemy za to. O, to tak. Ja chciałam tak, łe. Proszę, proszę. Jeszcze znalazłam teraz taką wskazówkę. I co zobaczyłam, to chyba on jest fryzjerem. Nie? Nie wiem, mogę się mylić. Okej, robimy dalej. Wiem, że źle otwieram, ale niech już będzie, tak? Dobra. Mam nadzieję, że znów się tak nie zrobił. Jak tak, to ja już poddaję się z tym. Okej. To jest takie coś, no. Jest! Dobra. O, jest. <laughs> Ale na to jeszcze nie patrzcie, bo tutaj i tak jest maseczka, więc dobrze. O, tutaj jednak był zamek, więc po co ja się tak martwiłam? Albo był potrzebny. Dobrze. No. Zobaczymy, co to jest. Ale skoczyło. Nie, no jak to jest chłopak, to już odpadam. To nie jest. Zobaczymy na instrukcję. Złote to jest, więc może jest rzadkie. To jest królik? Zobaczymy, co to jest i będziemy zgadywać. Co to jest za mini rzecz? Ja już myślałam, że tu nic nie ma. To jest takie mini, że coś pewnie jest. To jest jakaś spinka? Wisienki? Oj, tak to są wisienki chyba. O, latarka. A ja wiem, dlaczego jest. Jak oglądaliście to? Jak oglądaliście mój odcinek z Omega, to wiecie chyba, do czego jest. Kolejna spinka z serduszka. Dlatego jest taka. Okej, tutaj mamy właśnie tu coś jest. Oj, chwilkę. Tutaj ona ma, chyba te zwierzątko ma maseczkę. O, myślałam tak. Patrzcie, ile on ma włosów. Czekaj. Musimy to zdjąć. Jakie to jest słodkie! O, czekajcie, ja wam pokażę za chwilę. Te włosy. Za chwilę wam pokażę. O, patrzcie. To jest... Jakie to jest słodkie.
Nawet. To jest taka fajna maseczka. Nie wiem do czego. Może to będzie jakaś naklejka? Do mojej kuli? Nie będzie. A to jest słodkie. Zobaczcie. Oj, stój. Nie wiem w ogóle, co to jest. To jest jakiś kotek? Czekajcie, przyjrzę się. Albo szczur? Nie, na pewno nie szczur. Możecie mi napisać, jak wiecie. Muszę tylko go tak ułożyć, żeby stał. Czekaj. Bo on jakby ma coś na sobie, jakbyś trzeba go było zanurzyć w wodzie. Ale pokażę wam jeszcze, co on jest. I zobaczymy. Ja najpierw zobaczę, czy on jest rzadki. Trochę już widzę, że tutaj są rzadkie. Jakie one są fajne. A to on. To i on jest rzadki. Nie wiem, zobaczcie. To jest lista. Okej. A mój jest tutaj. Pokazuję tym palcem. Okej. A, to jest dziwne. Jakieś włosy. Co mam z tym zrobić? Nie. Nie, nie, nie. Lepiej nie. Tutaj jest ta kula. Trzeba ją tylko złożyć. Złożyć. O. Okej, to jest jakaś inna instrukcja. Taka <laughs> dziwna instrukcja, bo szare białe. My lubimy bardziej kolorowe instrukcje. Czekajcie, tylko te mi się bardzo podobają. I mi się jeszcze najbardziej podobają te tu. I dobra, czekajcie, to nie wszystko. Trzeba ją pokażę wam, trzeba ją jeszcze ubrać. Tutaj jest. Ja już ją ubrałam i chciałam wam pokazać, że zrobiłem tatu tutaj, że jak się tu poświeci, to ona ma takie, nie wiem, jak to powiedzieć, dziwne, nie wiem, takie znaczki. To ja się boję, że to wygląda, ja wam nie powiem, jak to wygląda, że to się stało, że takie ma. To pasta. Okej. Aha. Tutaj są jeszcze jej smiki. Tutaj jest i ten. Takie pitko.
Nie wiem. Takie. <laughs> O nie. I on jest złote. Złote. Ma tu taką tu. Okej, wyprosił. Tutaj. To są chyba spinki dla niej, czy dla właściciela tej zabawki? Nie wiem. Raczej dla właściciela. A tutaj jest jej futro. I kula. Wow, tutaj jest świecące. Ja starym oplotkiem. Uj, moja fryzura. Sorry. A tutaj jest jej maska. Tak. Okej. To już był koniec odcinka. Pamiętajcie o zostawianiu łapek w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka, który musi dzwonić. Dobra, to pa!